Witaj w przestrzeni insightów ze ścieżki serca. Miejscu, gdzie intuicja spotyka się z prawdą, a umysł uczy się słuchać głosu duszy. Nazywam się Koralina Szwed i zapraszam Cię do rozmów, wglądów i opowieści, które będą Cię wspierać w odnajdywaniu własnej drogi i odwagi, by nią iść. W podróż do wspólnego odkrywania głosu intuicji, wewnętrznej prawdy i życia w zgodzie z tym, kim naprawdę jesteś. Zaparz herbatę, usiądź wygodnie i zaczynamy. Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu. Dzisiaj temat niebanalny, bo temat dlaczego łatwiej wybrać siebie, gdy jesteśmy daleko. I tutaj chcę nawiązać do tematu emigracji. Emigracja była bardzo takim przełomowym momentem dla mnie. Wyjazd na emigrację, w ogóle przeprowadzka do innego kraju, gdzieś rozdzielenie się z rodziną, wyjście ze swojego starego życia do takich mo- mocnych, silnych przywiązań, nawet w kontekście czy życia zawodowego, ale też pasji, był dla mnie mocno transformujący. Bardzo transformujący. I dzisiaj chcę Ci o tym opowiedzieć więcej, nieco o swojej historii, ale też właśnie o tym, dlaczego jest nam łatwiej wybrać siebie, dlaczego łatwiej nam budować siebie i trochę co tak naprawdę to bycie daleko mm, skrywa. Przede wszystkim, kiedy wyjeżdżałam najpierw do Stanów Zjednoczonych na kilka miesięcy, później e, zamiast wrócić do Stanów, taki jak miałoby tak wyglądać to, jaki był plan, e, przeprowadziłam się siedem lat temu do U K i nie było to coś, co planowałam w pierwszym, jako, jako coś, co w ogóle zaplanowałam. Tak jak wspomniałam, miałam wracać do Stanów. Kierunek ten sam, dystans trochę krótszy, a skończyłam w U K. I szczerze mówiąc, patrząc sobie wstecz na to, co się wydarzyło w moim życiu, jak ja się zmieniłam, jak bardzo rozwinęłam się mieszkając za granicą, jak, jak wiele rzeczy, do, do ilu rzeczy ja potrzebowałam stanąć, jak wiele rzeczy we mnie potrzebowało się zmienić, ale też jak bardzo pomogło mi, pomógł mi ten dystans um, po prostu skupić się na sobie i poszukiwać siebie, no to to jest coś, co uważam, że jest bezcenne. Dlatego, że kiedy wyjeżdżałam, byłam bardzo mocno, kiedy wyjeżdżałam w ogóle po raz pierwszy do Stanów, byłam bardzo mocno zakorzeniona w pracy z końmi.
I to nie chodzi o pracę z końmi, tylko u mnie wyglądało to tak, że mój tato założył stajnię, kiedy ja miałam chyba bodajże dwa lub trzy lata, więc wyobrażasz sobie, że przez dwadzieścia dwa lat, no dwadzieścia lat, dziewiętnaście dwadzieścia lat, te konie cały czas były ze mną. Ja nie znałam życia bez koni. Nie znałam życia bez um, działań, w które angażowali się moi rodzice, a było ich bardzo dużo, bardzo dużo projektów unijnych. Generalnie um, rodzice wraz z przyjaciółmi założyli stowarzyszenie, które działało, działało na rzecz dzieci, młodzieży i seniorów w lokalnej społeczności. Robiliśmy jakby wspólnie, ponieważ ja wspierałam też ich działania jako wolontariuszka. Zresztą, no hello, żyjesz w rodzinie, która założyła stowarzyszenie, to choćbyś nawet nie chciała, to jesteś tym wolontariuszem praktycznie non-stop i angażujesz się we wszystkie wydarzenia, we wszystkie eventy, we wszystkie inicjatywy lokalne. Także nie ma tam mowy o jakimkolwiek zbytnio wyborze. I oczywiście zawsze mamy wybór, wiemy o tym, ale bardzo często jednak się podkładamy. I tak, żebyś właśnie miała takie poczucie, z jakiego backgroundu wychodzę, co się dla mnie działo wtedy i dlaczego ten wyjazd był taki ważny, ja w to wsiąkłam, jak gąbka. Nasiąknęłam wszystkimi wizjami e, mojego, i celami mojego taty. E, nasiąknęłam tą pracą, tym, jak to powinno wyglądać, oczekiwaniami, czy to rodzinnymi, czy związanymi z biznesem, czy chociażby nawet przejęciem biznesu. E, ale też takie coś, co mnie bardzo, na przykład takie zdanie, które mnie uderzało, to jak ktoś przychodził i mówił, kurde, jakie ty masz zajebiste życie. Mówi, ty masz konie i w ogóle przecież jak ja bym miała stajnię z końmi, to ja bym jeździła codziennie. Jakby i teraz słyszałam to, a ktoś w ogóle nie znał mojej sytuacji, w ogóle nie był w stanie się postawić w moich butach, nawet jednego dnia nie przeżył jak ja, nie włożył tyle pracy, przede wszystkim nie doświadczył nawet tyle pracy, poświęcenia i też takiego, że dzieciństwa tak naprawdę. I ja teraz, żebyś mnie nie zrozumiała źle, nie mówię tego w negatywny sposób, jakby w negatywnym sensie, ale to kosztowało na przykład, że nie miałam normalnych wakacji, co, co roku wyjeżdżaliśmy na obozy, co roku dwa miesiące praktycznie nie było mnie w domu. Wszystko się działo wokół tego biznesu i wokół działań stowarzyszenia. Jakby rozumiesz, to było najważniejsze. I teraz co się stało, kiedy ja wyszłam z tych koni, kiedy ja postanowiłam wyjechać za granicę?
To spowodowało, że się od tego odcięłam. I oczywiście początkowo w ogóle nie, znaczy w ogóle nie robiłam tego świadomie. Miałam jakieś poczucie, że chcę znaleźć siebie. Myślę, że to w dużej mierze było z takiego poczucia, że ja po prostu szukałam siebie, chciałam odnaleźć to, kim ja jestem, jakie mam talenty, właściwie o co chodzi w tym życiu, bo miałam takie poczucie wewnątrz, że to, co robiłam do tej pory, było ważne, ale było okupione zbyt dużym y, poświęceniem siebie, że tam było działanie dla innych, bardzo duże, było poświęcenie dla innych, ale nie było w tym miejsca na, na bycie sobą, na tą taką część mnie, która z jednej strony to kochała i jednocześnie nienawidziła tego. I moment tego wyjazdu to w ogóle był moment, kiedy ja bardzo dużo sobie pracowałam wewnętrznie ze sobą, rozwojowo, więc no, każdy z tych wyjazdów był dla mnie bardzo dużą zmianą we mnie, zmianą tożsamości, zmianą, mm, zmianą też energetyczną. Dzięki temu, że wyszłam z tego mm, świata, który czegoś ode mnie oczekiwał, w którym ja nauczyłam się w jakiś sposób funkcjonować, lepszy lub gorszy, jakby teraz nie chodzi o to, żeby to oceniać, to ja potrzebowałam siebie w pewnym sensie zbudować na nowo, zbudować tą siebie bez tych wszystkich rzeczy, bez tych oczekiwań, bez koni, bez pracy, bez tych elementów życia, które znałam od zawsze, a jednocześnie nie byłam pewna, czy one są moje. I przyznam szczerze, że jeżeli chodzi o konie, to, to mam bardzo długą przerwę związaną z końmi i dopiero gdzieś teraz mnie intuicja zaczyna z powrotem do nich prowadzić. One gdzieś tam oczywiście dorywczo ze mną były, wciąż jak odwiedzałam rodziców, to, to jeździłam konno, czy jak spotykałam się z, gdzieś tam miałam możliwość pojeżdżenia, to oczywiście tak było, czy warsztaty z końmi, jakby tak w minimalnym stopniu one się przez moje życie dalej przewijały, ale ja długo obserwowałam siebie w tym, co ja o nich myślę, czy ja faktycznie kocham to robić, co tak naprawdę kocham w tym kontakcie z końmi, co mi daje bycie obok nich i w ogóle co mi dawały te wszystkie aktywności, które ja robiłam wtedy i wtedy robiłam je nieświadomie, a teraz będąc daleko miałam szansę to przeanalizować, to jak ja się z tym czuję, że tego nie ma. To właściwie ja chcę to robić, czy ja nie chcę tego robić, w jaki sposób ja chcę to robić.
I było to dużo łatwiejsze, dlatego że po pierwsze patrzyłam na to z dystansu, byłam daleko. To też jest taki moment, że z jednej strony na przykład nie masz wsparcia bliskich albo masz je dużo bardziej okrojone niż gdybyś mieszkała w kraju, w którym jest obecnie twoja rodzina. To jest pewnego rodzaju taka śmierć starego i narodziny nowego, ale też mam takie poczucie, że chyba najbardziej to jest o tym odkrywaniu siebie. Odkrywaniu siebie bez tego, co znasz. Budujesz coś nowego, idziesz bardzo często do nowej pracy lub rozwijasz swój biznes. Wychodzisz na wielu frontach ze swojej, ze swojego kokonu, ze swojej strefy komfortu. Zaczynasz mówić w innym języku. Wychodzi ci to lepiej lub gorzej, więc albo się musisz edukować w tym, albo uczysz się w działaniu. Pojawiają się jakieś nowe rozmowy kwalifikacyjne, nowe miejsca pracy, nowi ludzie. Nie masz tego wsparcia takiego, że mm, dobra, tutaj sobie wyskoczysz i piętnaście minut czy dziesięć i jesteś u rodziców, czy, czy możesz dziecko oddać do dziadków. Jakby uczysz się organizować swoje życie na nowo, ustalać nowe standardy, w ogóle badać sobie te standardy, czy coś się zmieniło. Zaczynasz docierać do tego, co tak naprawdę jest dla ciebie ważne i masz taką też przestrzeń na tą eksplorację. I jak sobie patrzę teraz na to wstecz, co się wydarzyło właśnie, taki największy dar tego, że tej mojej emigracji, gdybym miała dzisiaj ci powiedzieć, i właśnie takie clue tego, dlaczego łatwiej nam wybrać siebie, gdy jesteśmy daleko, bo wtedy nie mamy takich tylu rozpraszaczy. Nie mamy tylu osób, które nam mówią, jak, jak nasze życie ma wyglądać. I tak naprawdę, wiadomo, zawsze się znajdzie ktoś, kto ma pomysł na nas. Myślę, że zawsze. Ale bardzo często, prawda, do, doświadczamy tego od najbliższej rodziny. Czy to od rodziców, czy od dziadków. Dziadkowie mają jakieś opinie na temat naszych wyborów, jakieś oczekiwania, czy tak wypada, czy nie wypada, czy to kulturalnie, czy niekulturalnie. Tam się z, jakby biorą z, z tego zderzenia pokoleniowe, międzypokoleniowe, czyli coś kiedyś było nietaktowne, teraz właściwie już jest okej, czy nikt nie zwraca na to uwagi, więc tam się biorą tego typu konflikty i teraz jeżeli tego hałasu jest za dużo i teraz i dziadkowie, i rodzice, i ciocia, i wujek, i ktoś tam jeszcze mm, mówi ci i każdy jeszcze w dodatku co innego, plus jeszcze później ty chcesz coś innego, a na przykład jeszcze przegadujesz to z przyjaciółmi i oni też jeszcze coś innego ci radzą, to tego hałasu wokół jest coraz więcej, albo przynajmniej jest go dużo A ty nie masz takiego czasu dla siebie, takiego czasu, w którym nie ma nikogo, kto do ciebie zadzwoni, nie ma nikogo, kto otworzy ci drzwi, wejdzie do pokoju i zacznie ci mówić. To są nawet takie rzeczy, że w pewnym sensie masz spotkania okrojone, tą ilość spotkań, ilość czasu, które na nie przeznaczasz. Fokusujesz się trochę na innych rzeczach, zwracasz uwagę na inne rzeczy, spędzasz inaczej czas. I mam takie poczucie, przynajmniej u mnie tak było, że tego czasu dla siebie było dużo więcej. Czasu na rozwój osobisty, czasu na swoje kursy, na czytanie książek, na takie rzeczy, które były ważne. Ja się może i trochę zamknęłam w pewnym sensie w swojej jakby tutaj skorupie i bardzo mocno wchodziłam w to, co ja chcę. I oczywiście różnie to wyglądało, ale patrzę teraz z perspektywy, że łatwiej nam wybrać siebie, gdy jesteśmy daleko, ponieważ mamy więcej czasu dla siebie, więcej czasu w takiego ze sobą, świadomie speł- z takiego spędzonego ze sobą, czyli mamy takie randki ze sobą. Częściej sobie zadajemy pytanie, jak ja chcę, ponieważ jest mniej tych wpływów wewnętrznych, zewnętrznych, a więcej właśnie z naszego wnętrza. I szczerze mówiąc, dla mnie, ja widzę w tym wielki dar. Dla mnie to przyniosło dużą taką wolność wewnętrzną. Um, te decyzje dały mi możliwość zbudowania, odkrycia w ogóle siebie bez tych wszystkich rzeczy, których ja byłam nauczona. I ja dzisiaj z perspektywy patrzę na te swoje czynności, na działania. Właściwie mam nawet teraz taki moment, gdzie naprawdę wracam sobie do tego, co kiedyś mi sprawiało radość, co mnie ekscytowało w tych moich działaniach, w tych działaniach właśnie z końmi, w działaniach stowarzyszenia, co tam takiego było, co pociągało moje serce za tym, co takiego mi się podobało w tym działaniu. Więc to też nie jest tak, że tutaj wylałam dziecko z kąpielą, czy totalnie postawiłam na tym krzyżyk, ale dzięki tej przestrzeni, którą sobie stworzyłam, mieszkając za granicą, właśnie będąc w jakimś sensie daleko, mogę patrzeć na to z perspektywy i z takim większym spokojem, bo miałam też, mam też szansę zbudowania sobie takiej bezpiecznej przestrzeni, do której uwielbiam wracać, która jest moim domem i w której po prostu czuję się dobrze. I teraz na koniec chcę Ci zadać Takie proste i jednocześnie wymagające pytanie. Co ty byś wybrała, gdyby nikt nie patrzył, gdyby nikt nie oceniał, gdyby nikt nie mówił ci, co masz zrobić? Dziękuję ci serdecznie za dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku.